To w kolejnym krótkim filmiku chciałem wam pokazać koźlaczka, jakiego znalazłem. Piękny, malutki koź. No nie taki malutki, ale może być. Wcześniej znalazłem większego, ale już był robaczywy. Ja sobie go zerwę. Pięknego koźlaczka do reklamówki. Tutaj wam pokażę dwa prawdziwki, jakie znalazłem. Jeszcze tak w ręku. O, dwa piękne prawdziweczki. Idziemy dalej, może jeszcze jakiś będzie koźlaczek. Tutaj kilka lat temu, jak byłem młodszy, to zbierałem grzyb na grzyby, no a teraz sporadycznie się trafi. To jeden, to dwa. No i czasy się zmieniają. Nie ma się co dziwić. Tutaj, może tutaj coś będzie, jakiegoś się coś wynajdzie. Tutaj nie widać. No, przejdę tak do końca rowu, jak nic nie będzie, no to się rozłączę, połączę się z wami w innym miejscu całkiem. Tam gdzie prawdopodobnie mogą być grzyby. Jeszcze mam dwa rowki do przejścia, no może coś się znajdzie. Ale póki co na razie nic nie ma. Ale wody. Ludzie łąki pokosili i wszystko wytopiło się. Wszystko też wymoczył, wytopił, tak jak co roku. Kto był mądry, to wykosił na początku czerwca, jak upały były. Kurczę, no na razie nie widać żadnego grzybka, ani prawdziwka, ani koźlaczka. Tu mamy muchomora. Tutaj też. Wątpię, czy znajdę tego prawdziwka. W tamtym roku tutaj nie szło przebrać prawdziwków. Tyle ich było. No a dziś no sami jak widzicie pustki na trawie.
Śmierdzi tu padlino. Padlino tu jebie. Cholera, tu mam jakieś stare grzyby posuszone. Mogły być jakieś ładne grzyby, albo i nie. Podejrzewam, że to koźlaczki albo muchomory. Pfuh, ale smród padliny. Tutaj mi leży pies zdechły, dlatego tak śmierdzi. To będę wam pokazywał. Dobra, nie ma na razie nic. To ja idę z powrotem. Rozłączamy się. Tak jak mówiłem, łączyłem się ponownie, gdy napotkam grzyba i proszę bardzo, napotkałem piękny młody koźlaczek przy miedzy. Możemy sobie spojrzeć. Ale go zerwę. I uciekam bo komary. Ach. Cofnę się trochę dalej. Był też byś tu nie wiem. Na razie wszystko. Rozłączę się. Witam ponownie. Gdzieś niecały 1000 metrów dalej od miejsca, odkąd ostatnio włączałem kamerę, pokazywałem wam grzyby. Idąc, proszę spojrzeć, co napotkałem. Tylko pięknego koźlarza czerwonego. To już jest koźlarz czerwony, nie jest koźlarz pomarańczowy. To jest koźlarz czerwony. Cholerny komar. Mamy koźlarza czerwonego. Mamy także komar. Proszę spojrzeć, jaki piękny. Z każdej strony pokażę, postaram się go nagrać. Zobaczymy, czy w tym rowku gdzieś nie ma, na razie nie widać. Mówiłem, że tutaj prędzej czy później będę. Jest jeden. Można jeszcze sobie obejrzeć z bliska. Mamy korzeń chrupowaty taki, który się różni od pozostałych koźlarzy pomarańczowych. Dobra, ja przystopuję na razie, zerwę go. Zrobię zdjęcie, jak będą jeszcze jakieś, to się połączymy ponownie. Także na razie.